Jak mówi wujek Tomasz, dzień dobry, drogie dzieciaczki. <laughs> Dzisiaj nauczymy się piosenki pod tytułem Grażka zespołu Domowe Melodie. Mam cztery chwyty. C-dur, E-moll, F-dur i G-dur. I tyle do zapamiętania. I tak, zaczynamy sobie zwroteczkę, bo zwroteczkę po prostu idziemy raz na dół. Czyli C-dur, E-dur, F-dur i G-dur. Czyli jest tak. Grażyna zrobiła dziecko, a teraz chce je wywalić ze swojego ciała, oddać komuś za nic. Grażyna pochodzi z domu, gdzie młode się topiło. Jej ojciec też utonął, jak z matką w tango płynął. I teraz mamy refrenik, a refrenik mamy tak trochę inaczej, bo łapiemy sobie C-dur i będę Wam mówiła tak najbardziej obrazowo. Czyli tak, od góry. Druga od góry, trzy z dołu. Trzecia od góry, trzy z dołu. Potem E-moll, pierwsza od góry, trzy z dołu. Druga od góry, trzy z dołu. Potem F-dur, pierwsza od góry, trzy z dołu. I G-dur tak samo. <clears throat> I to mamy, jedziemy tak. Grażka, Grażka, weź przestań, bo do nieba nie pójdziesz. Grażka, Grażka, korzystaj, daj siebie unieść. Grażka, Grażka, weź przestań, bo do nieba nie pójdziesz. Grażka, Grażka, korzystaj, daj siebie unieść. Na C-dur wracamy. No, wesoła piosenka, nie? Posłuchajcie całości na YouTubie i próbujcie, próbujcie, grajcie, bo taka wdzięczna. <laughs> Pa!